Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzecia Biegłość, gdzie tym razem spotykamy się z Łysym tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć
Cześć, witam wszystkich.
i czołgiem Emil jeden na bardzo fajnej mapie dla wieżowych czołgów, czyli Westfield. Ja tę mapę, szczególnie kiedy gram z Super Conquerorem, po prostu uwielbiam, bo ta góreczka, do której ty od razu Emilem się zbliżasz, jest po prostu stworzona dla wszystkich pojazdów, które mają dobrą depresję i w miarę pancerne, przynajmniej przody wieży. No ale dobra, spotykamy się przy okazji trzeciej biegłości, dwie takie, dwa takie musztardowe paseczki na lufie. E, powiedz mi w ogóle, co to jest Emil jeden.
Emil jeden, czołg ciężki, szwedzki, ósmego poziomu. Bardzo fajny, e, wieża dość twarda, e, magazynek, cztery pociski. E, po-, czas pomiędzy pociskami jest dość długi, potem jest dwie sekundy, czy tam około dwóch sekund. E, I to jest dość mało. Minusem jeszcze jest to, że skupia troszeczkę długo, e, ale ogólnie całkiem fajny czołg.
Mhm. Chwyć, tutaj strzelasz sobie w Patriota, strzeliłeś go raz, drugi, teraz trzeci strzał. E, niestety przebija cię Emil, ale na spokojnie oddałeś, było warto, bo wcisnąłeś trzy pestki, przyjąłeś jedną, więc bilans jak najbardziej ok. Jeśli chodzi o działo, to dwieście siedemnaście przebicia na pocisku pod, podkalibrowym, ale z, jakby standardowym i trzysta dwadzieścia alfy, na A P C R takim pełnym dwieście czterdzieści dwa, czyli różnica, powiem szczerze, między goldem a tym goldem goldem jest taka dość niewielka.
E, tak, nie ma jakiegoś tam większego ten, aczkolwiek wiadomo, ja mam takie przeczucie, że czasami te A P C R goldowe, e, tak jakby, e, celniejsze były, jakby ta, ta prędkość była większa i naprawdę lepiej, e, chodziły. O.
Mhm. No niestety teraz z czterech strzałów tylko ci dwa weszły, raz w Isa trzeciego, raz w Emila, ale z, tak jak też zauważyłem przed nagraniem, robisz to, co ja robię na Molnie. Uwielbiam to robić magazynkami, bo jest to najbardziej skuteczne, ale robię to większością czołgów, czyli po prostu walenie w traki. Jeśli tylko przeciwnicy wyjeżdżają tak jak właśnie ten Patriot, czy tak jak Emil, to po prostu wyklikanie gościa, pierwszy strzał w gąskę i potem trzy kolejne z damage'em w pierwsze kółko, no to jest coś y, chyba najprzyjemniejszego. No i tobie powolutku idzie, więc teraz oddam już głos tobie, żeby nie gadać ciągle. Powiedz mi, jakie są wymagania na Emilu, na tę biegłość, bo na razie masz tego, tych uszkodzeń półtora tysiąca.
E, łącznych trzeba było mieć, myślę, że około trzech, trzech i pół tysiąca, coś koło tego. I wtedy tak rosło tam zero dwa, zero pół, czasami nawet, w zależności jak tam bitwa się kasowała. E, I to tak trzeba było mniej więcej robić. Tylko też musi oczywiście mapa podejść, bo jeżeli nie podejdzie mapa, to, to wchodzi w niego wszystko.
Mhm. Czyli mówisz trzy, trzy i pół tysiąca. Ja tak bym obstawiał raczej troszkę wyżej, bo trzy tysiące to było trzeba na S trzecim, ale jednak magazynek chyba będzie wartość mieć troszkę wyższą. E, dwa tysiące dwieście damage'u i tysiąc czterysta asysty, to co? To już trzy tysiące sześćset w tym momencie, to już by ta biegłość wpadła. W ogóle ile miałeś przed tą bitwą biegłości?
Mm. Nie, przed tą bitwą miałem jakieś dziewięćdziesiąt trzy przecinek sześć dziesiątych biegłości.
Mhm.
Brakowało tutaj, musiałem wbić, y, ponad półtorej procenta, e, dość sporo. E, I, e, na początku myślałem bardziej, że, e, że wpadnie powiedzmy, e, bi-, dobra bitwa i będę potrzebował jeszcze jedną, żeby wbić tą biegłość. Ale z biegiem czasu, jak zacząłem, że tak powiem, e, wbijać, e, tutaj, e, damage, to zobaczyłem, że jest szansa.
Mhm.
Jest szansa i może by się udało w tej bitwie, ale jakoś tak do końca jeszcze nie wierzyłem.
No szkoda, że ten czwarty strzał ci w lwa nie wszedł, bo bardzo ładnie dwa strzały takie, yy, jak ja to mówię, gęszenie i, i dogęszenie, czyli gość już stawał w tym momencie na permatraku, e, oddałeś, no i ten trzeci strzał ładny, czwarty strzał kompletnie jakoś poleciał w, w pancerz co, i tam nie weszło. trzy tysiące sto uszkodzeń, e, gdzieś polujesz albo na jednego M X, albo na drugiego, na razie się nie wychylasz. A jak jest z pancerzem tego czołgu? No bo wszyscy wiemy, że Kranvagn po prostu nieprzebijalna wieża łącznie z jak pancerem na hitach, a Emil dwa i Emil jeden?
E, Emil jeden ma dużo większą tą wieżę, e, i przede wszystkim jak ona jest skontowana tak bardzo ostro, to jest wtedy fajnie. Ale jeżeli, e, troszeczkę więcej tej wieży pokażesz, to goldy już przebijają. Więc nie jest tak do końca fajnie.
Mhm.
Emil dwa ma dużo lepiej. E, ale ten, że tak powiem, na ósmych tierach daje radę, dziewiątki niektóre też na dychach już nie ma szans.
Okej, kolejny ładny zestaw, y, track plus damage, teraz strzał M X-a, przebijasz go ładnie. cztery tysiące dwieście uszkodzeń, niestety e, od dłuższego czasu nie wzbogaciłeś nawet o jeden punkt damage'u po asyście, bo twoi jakoś nie wykorzystują, e, trackowania, ale bitwa dość łatwa, osiem do trzech idzie. E, pamiętasz swój rekord damage'u na Emilu? Bo ta bitwa taka naprawdę całkiem, całkiem się zaczyna robić.
Mm, Nie, nie pamiętam, nie pamiętam nawet. Ale, ale myślę, że w granicach około pięciu tysięcy było i, i chyba spota miałem za trzy i pół jeszcze wtedy.
Mhm. jedenaście do trzech.
Tu jeszcze by nie było biegłości.
Był.
Brakowało mi dwóch strzałów, żeby mieć, e, trzeci pasek.
Aha. Aha, bo masz moda, tak? Na biegłość?
Tak, tak.
A, czyli widziałeś na żywo, jak ci idzie. Okej.
Tak, więc wiedziałem, że tam naklikałem i teraz potrzebowałem dwie pestki, żeby weszło i żeby mieć tam z jakiś tam delikatny zapas, ale naprawdę mały.
Czyli widzisz Skorpiona. Pierwszy strzał bez sensu, za szybki, nie trafiasz. Drugi strzał powinieneś trafić, nie trafiasz. Trzeci strzał już trafiasz i czy czwarty wejdzie? Poleciał, tak jest i co? Ile teraz było?
Łysy?
I wpadło, wpadło, dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziesięć.
dziewięćdziesiąt pięć, bo, bo ci zapytałem, ile było po tym strzale w Skorpiona. dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziesięć i przechodzimy do podsumowania. Gdzie muszę przyznać, te musztardowe paseczki wyglądają naprawdę bardzo przyjemnie. Trzy odznaki biegłości, jak powiedziałeś, troszkę ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, więc wbiłeś naprawdę e, raz, że z dużym zapasem, a dwa, no sam przyznasz, że skok, e, jeśli chodzi o biegłość w tej bitwie, był chyba całkiem spory.
Tak, nie spodziewałem się takiego skoku. Liczyłem właśnie, że bardziej tutaj będzie trochę damage, tam około czterech tysięcy i, i będzie dobra bitwa, żeby w kolejnej wbić może ten pasek, ale, ale udało się bardzo fajnie i, i długo podchodziłem do tej biegłości, więc, więc, więc to była fajna nagroda ta bitwa, że, że wpadły trzeci biegłość.
Mhm. Odznaka mistrzowska as pancerny, duży kaliber i wsparcie, cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć punktów uszkodzeń, dwa fragi, dało Ci tysiąc czterysta czterdzieści bazowego expa. Po drugiej stronie najlepszą bitwę zagrał, e, A M X premiowy Lib-, Liberté trzy tysiące trzysta, potem Löwe dwa tysiące i mniej. No i cóż, przekonajmy się w podsumowaniu. dwadzieścia trzy strzały, dwadzieścia trafień, piętnaście penetracji, na dystansie trzysta plus wyszły ci dwa trafienia, to były chyba w te Skorpiony, w tego Skorpiona dwa razy.
Tak, tak, raczej tak.
No szkoda, bo widać było już taką niepewną rękę przy, tych ost-, przy tym pierwszym strzale z ostatniego magazynka, że chciałeś już bardzo oddać i trafić i tak już troszkę chciałeś po prostu przyspieszyć tę biegłość. Mo-, mogłoby się to zemścić. A powiedz mi, gdybyś tego ostatniego strzału nie trafił, to biegłość by była, czy byś zatrzymał na dziewięć cztery dziewięć dziewięć?
Raczej dziewięć cztery dziewięć dziewięć.
No to, no to nieźle.
Rzut na taśmę.
To nieźle. No i tak, asysta tysiąc czterysta dwadzieścia sześć, w sumie najwięcej asysty zrobiłeś na Patriocie pięćset i na, nie, na Emilu, czyli tak, no właśnie, na Emilu trochę spotem, trochę też trakiem, stąd najwięcej asysty. Mm, no i właśnie, koszty, koszty bitwy, ponieważ jeździłeś na złotej amunicji, nie zauważę, były, były racje bojowe? Chyba nie było.
Nie, nie, na racjach nie jeździłem.
Okej. Ym, na, za samą amunicję sto tysięcy na minusie, po odjęciu wszystkich kosztów jesteś, y, w bitwie na minusie trzydzieści pięć tysięcy, co uważam, że jakimś tam wielkim kosztem nie jest, bo jak kiedy na przykład walczę beczką na goldzie i na racjach, to tamte osiemdziesiąt sto tysięcy jest faktycznie norma, oczywiście na minusie. E, dwa tysiące sto sześćdziesiąt expa. To powiedz mi, jak w ogóle z perspektywy czasu, bo nie wiem, czy grasz nim jeszcze, czy nie grasz, ale jak oceniasz Emila?
Gram nim dalej, bardzo go lubię. Bardzo przyjemnie nim się gra i praktycznie od samego początku go polubiłem. Ma dość dobry zasięg widzenia, dlatego że na optyce i, i daje to radę, dlatego też po spocie dużo się przywozi. Bardzo polecam go, bo jest bardzo przyjemnym czołgiem, tym bardziej taki magazynek, który można się nauczyć grać, bo jednak coś czasami odbije i, i, i jest całkiem fajny. Do biegłości podchodziłem dość długo.
E, bo szybko wbiłem tam do dziewięćdziesięciu dwóch procent, później miałem dziewięćdziesiąt cztery procent, spadło do dziewięćdziesięciu jeden procent, dobiłem tam chyba do, w ciągu trzech dni właśnie do dziewięćdziesięciu trzech z hakiem i stwierdziłem, że no trzeba spróbować ten atak i jakoś tak poszło.
Dobra, no to na koniec zawsze dwa standardowe pytania. Jakie plany na kolejne trzecie biegłości?
E, pięćdziesiąt sto, e, Lorka, e, czterdzieści ton, e, te dwa, e, tanki i E dwadzieścia pięć, gdzie mam tam dziewięćdziesiąt cztery procent. E, I, i to chyba, że tak powiem, tyle z planów.
Okej. Okay. Jakbyś chciał kogoś pozdrowić, to mikrofon jest twój.
E, Pozdrawiam Flanela, Gonza, e, Jacę, moich kolegów plutonowych, e, ciebie i widzów.
Bardzo dziękuję w imieniu swoim oraz widzów. No to cóż, Łysy, powodzenia w kolejnych trzeciej biegłościach. biegłościach. Dzięki za dzisiejszą powtórkę i zapomniałem, co mam powiedzieć. W każdym razie to, moi drodzy, tyle. Jak się spodobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!